Grać czasem inne mapy, wiesz?
No ja wiem, dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Lufty, a to jest kolejny odcinek Zagrowy Farming Simulator dwa tysiące piętnaście, typowy rolnik bez Krzysztofa, y, ale z Johnem. <laughs> Y, no i, i dopiero nam wydupcyło save'a, tak więc dosyć ciekawie się zapowiada.
No siema.
Y, prawdopodobnie wydupcy nam dalej, gdzieś tak, czu-, tak gdzieś czuję w kościach. Y, no, y, Krzysztofa nie ma i y, Kigo wie, czy będzie w najbliższych y, dniach, godzinach, sekundach, minutach i w ogóle. Bo no niestety Krzysiu nie ma czasu nagrywać, bo zajął się hokejem na łyżwach.
Tak.
No i...
N H L dwa tysiące szesnaście się nie liczy.
Ej, no to może jakaś inna wersja, no już no niech będzie, no. Krzysiu to no i nie ma Krzysiu czasu, żeby nagrywać, no jak widzicie, no dlatego zostaliśmy no zmuszeni sami nagrywać. A Johnny do nas powróci po dłuższej nieobecności, tak więc no o, o, o.
Pod-, podobno coś się nie zgadza, no to...
Będzie... Be, be, no, nie zgadzają się tu...
Trwoga, trwoga to do Boga, nie?
E, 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 no bez, bez, bez przesady, ty.
<laughs> Jak to gadają. <laughs> No co, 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 co.
Jak trwoga to trwoga. Nie, no to miejmy nadzieję, że teraz będzie w lepszym kierunku. Mam po, taki dobry, dobre pomysły, ale to wszyscy tam, co na live'ie byli, to ludzie wiedzą, jakie mamy pomysły, tak więc to, to jest tak.
Różne różniste będzie nagrywał filmy porno.
O, dokładnie, te filmy porno w kamikadze nagry-, znaczy w ten, w ubraniu nagrywa. O, o, o! I to nie będzie zakazane. Kuźwa, człowiek pomyślał w tym, w tym momencie.
Będzie lepszy niż drama Gimpera z Atorem. Dzień dobry.
O, o, to, to w ogóle, to, to jest udani są. Oni są we dwóch tak udani, jeden lepszy od drugiego.
Ja skomentowałem jednego i drugiego ostatnio i powiem ci szczerze, nikt nie odpisał.
A nie wiem, jeden,
Aczkolwiek bardziej ścisnąłem pewną osobę i...
jeden jest lepszy od drugiego, bo to kuźwa oni są tak udani, kuźwa we dwóch. Cisna, cisnął po, sie, po sobie, jeden kuźwa gra na emocjach, drugi gra na emocjach, kuźwa. Jeden ma kolegów, drugi kuźwa ma też kolegów, kuźwa. No i takie to pierdzielenie, kuźwa, jeden pozywa drugiego. Kuźwa, rozumiem, jakby tam jakieś pieniądze poszło, czy coś takiego, no nie, nie wiem, jakieś dobra materialne, cokolwiek, a to kuźwa, słowo na słowo. Ej, to niedługo to będą wszyscy mieli dramy, kuźwa.
Czekaj, czekaj. Jest, jest pewien polityk, który wie, jak to załatwić. I on masakruje lewaków.
Kuźwa, Petru? <laughs> Nie wiem, który tam jest jeszcze.
Od masakracji lewaków jest tylko jedna osoba.
Beat, nie, te, kuźwa. Tempa Beata.
J K M.
Janusz Korwin-Mikke.
A kto masakruje lewaków? Ludzie.
Ja tam nie wiem, no kuźwa, ja tam nie jestem za tam partiami politycznymi, bo ja wiem,
Ja też nie, ale ja lubię, jak masakrują.
bo ja wiem, że i tak się...
I, i, i dotrzymuję obietnicy.
O, uwaga, uwaga, tu przejadę przez krzuki, krzuki, nic się nie stało. Nie, no ja to powiem, że to dla mnie to takie trochę śmieszne, że kuźwa to państwo polskie teraz zrobiło, bo kuźwa, jak tak dalej pójdzie przez tego kuźwa Kaczyński i przez to kuźwa tych Dudów wszystkich, no to my nas wydupcą w kosmos, bo kuźwa, jak będzie, będą dalej tak kombinować kuźwa z tym Trybunałem Konstytucyjnym, kuźwa z tym Smoleńskiem, z tym filmem i z tym wszystkim, komisją tą kuźwa smoleńską, czy co oni tam teraz, prokuraturę smoleńską ma być, czy coś tam, no to kuźwa jak se ruski kuźwa się zdenerwuje, jak pierdyknie bombę, to będziemy kuźwa wszystko z góry widzieć, no. A to by nie było dla mnie w smak, nie chcę jeszcze umierać. A przez takiego kuźwa Kaczyńskiego, bo mu kuźwa na dekiel siada, no to ja mam kuźwa umierać? Pogrzało chyba kogoś. Jakieś chore...
Flaga, flaga na, na tym i nic ci nie zrobią. <laughs>
No, kuźwa, chore ambicje kuźwa ma. No, śmieszny człowiek, no. Ale śmieszna jest ta polityka, powiedziałem, że to kuźwa w polityce to kuźwa, nie wiem, albo trzeba mieć, powinni kuźwa ba badać kuźwa wszystkich kurwa pod względem kuźwa psychologicznym, czy kuźwa im tam nie bije na dekiel. Bo kuźwa tym rządzącym to teraz na dekiel tak bije, że to masakra. Zaraz powiedzą, że za zamach na Dudę był, bo kuźwa opony kuźwa nie były wymienione, no nie?
Ktoś za to odpowiada. Zresztą moje zdanie na temat kierowcy Boru jest zna- jedny z, z bardziej krytycznych.
No ale nie, to, to śmieszna sytuacja.
Nie, powiem ci, powiem ci na jednym przykładzie. Twoim obowiązkiem jako kierowcy, nie, jest y, sprawdzenie stanu przed, przed jakąś dłuższą trasą. To jest przeważnie co? Sprawdzanie stanu opon, mniej więcej wizualnie, yy, olejem, sprawdzić stan techniczny.
No ale... No ole, oleju mniej więcej jak to tam się dzieje, czy wszystkiego na ten. No. Sprawdzenie kuźwa, czy w tych
A kierowca zawodowy musi się jeszcze podpisać.
w spryskiwaczach jest wszystko, żeby kuźwa w razie czego jak coś ci się kuźwa tam zabrudzi szyba, czy wycieraczki masz w porządku, czy się nie przekręcają, jakieś tam inne pierdoły.
Czyli wiesz, gadanie takie, że no bo opona była stara. To ktoś to tym autem jedzie, nie?
No dokładnie, dokładnie.
Jest, jest tego kierowca.
Ktoś kierowcą kurde jest. O.
Kto kierowcą kurwa jest?
Dokładnie, dokładnie. Tak, tak było. No ale no co zrobić?
Chorąży.
No to, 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 to jest państwo polskie, państwo polskie jest podupcone, to ja już to mówię. Kurwa, dopiero oni teraz pokazują, jak to jest kurwa wszystko. Jak, jak ludzie się zmieniają, kiedy dochodzą do władzy, to jest kurde. Znaczy piękne to to nie jest, no ale... No ale jest, no. Jest jak jest, no co zrobić, no.
<laughs> Co zrobisz?
Ogólnie...
Nic nie zrobisz. Kawy się napijesz i będziesz to miał w dupie.
No ja na przykład no, mam to w dupie, no, ale kuźwa zarobki się zmieni, zmniejszają przez kuźwa takich właśnie Ukraińców, kuźwa jeden z drugim. Jak Johnny skończysz, to tu będziesz mógł wziąć prasę, no nie? I byś tu zaczął prasować tutaj naprzeciwko gospodarki to pole, co jest, no nie? To trzeba, trzeba było to poprasować. Jedno, bo więcej nie wiem, czy się opłaca prasować. Ale źle teraz pojechałem, no ale dobra.
<clears throat> Trzeba kurwa zacząć te krowy kuźwa lepiej karmić, bo...
Czemu sobie Animal Hoodu nie ugrasz?
Ale nie, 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 to akurat mi nie jest potrzebne, mi chodzi tylko lepiej karmić, jeśli chodzi o ten, o y, robienie w końcu tej, wiesz, paszy, no nie? Znaczy nie, że Jarka paszy, tylko że paszy, no. No, ale to nie byłoby nawet głupia sprawa, jakby zacząć tą paszę robić, tę mieszaną, kurde, tylko że no problem taki, że nie mamy kuźwa belek, kuźwa, z tą, z sianem, bo wydupcyło go. Ale to może się zrobi, jeszcze jedno sianokosy się zrobi i wtedy się zrobi ten. I może to będzie lepiej działało, kuźwa.
King of Sosnowiec się chyba nie obrazi, nie?
Jak mu co zrobisz? Ciągnik weźmiesz?
Jak pożyczę sobie traktor?
Spoko. Spoko. On nawet nie będzie oglądał, tak więc wiesz.
To jeszcze lepiej.
Więc King of Sosnowiec, bo on to przecież... Teraz to z wielki sportowiec się zrobi, prawo jazdy zdał.
Kto mu je dał?
No, Kie- Katowice. Kurwa, Kielce chciałem powiedzieć. No ale no, to, to Krzysia nie ma, no to nie ma, no co zrobić. Musimy sobie sami radzić, tak jak jakby, no niestety kurna nagrywamy to w niedzielę, bo mieliśmy to niestety z panem y, Krzysztofem nagrać to w sobotę. Nie wyszło. Nie udało się tym razem. A czy kolejnymi razami będzie się udawało, no to tego też nie wiemy. No ale i tak, tak czy siak, no ten jeszcze sezon potrwa do... To jest chyba odcinek, nie wiem który, zresztą musiałem zobaczyć, który to jest odcinek. Bo od H do dwudziestu pięciu będzie tych odcinków i więcej już y, finito y, componiero. Potem na pewno będzie sad, który już jest tam w przygotowaniu i nawet modyfikację sam mam, wszystko już ten, mapę też mam z tym sadem. A później będzie coś takiego, co się nazywa... Co to, co, co to dalej będzie? Kurde. A, na Nowym Dębnie. Sezon tam, gdzie ja nagrywam y, Rolnik sam w Dolinie. Znaczy Rolnik w Dolinie, przepraszam. No, ale ta no, akurat fa fajna mapa jest, tak więc...
Ty.
No.
Nie chciało ci prasować, bo może masz tak słomę w tym.
Ale nie, właśnie w, w, już wysypywałem to, wiesz?
No ale jeszcze tu jest szesnaście, szesnaście tym.
O, ale to też nie powinno.
No i nie powinno, to jest farming. To nie jest gra konkurencyjna.
Ale... No. Co zrobisz, co zrobisz? No właśnie, a Johnny tutaj mi powiedział bardzo ciekawą rzecz, którą tutaj przedstawił mi. Wychodzi jedna z nowych możliwe, tak, bo to możliwe, że w dwa tysiące szesnastym roku wyjdzie nowa gra o tematyce rolniczej, znaczy takiej podobnej do farminga.
I w związku z tym, jeśli...
Link w opisie, o.
Nie, no tak to może nie.
No link w opisie będzie, to sobie będą mogli wejść i zobaczyć, bo podejrzewam dziewięćdziesiąt procent ludzi nie wie o czymś takim.
O, dobra. No, wa- no właśnie, to jest... Wys...
Aha, ty chciałeś naprzeciwko farmy.
Tak, to wstawimy ten link w opisie, żebyście to mogli sobie poczytać, dowiedzieć się, jak to się nazywa. A tak się nazywa, zaraz wam powiem, Cap and Sell, tak? Tak to się nazywa?
Cattle and Crops.
O, Cattle and Crops, tak to się nazywać będzie ta gra. Dokładnie. I... De...
Dużo ludzi pewnie będzie wiedziało, że słyszało już o tej grze, bo dosyć parę ludzi już nagrywało na YouTubie o tym, informowało i coś w ogóle gadało.
Mhm. No właśnie.
Więc podejrzewam, że idzie w końcu coś normalnego.
No, że to, no, grafika no dosyć na screenach i na filmach wygląda to dosyć ładnie, to, ale wiadomo, no tak samo Wiedźmin było wow, kiedy wyglądał na tych początkowych filmach. Wow, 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 jakie to będzie świetne i kozackie. No i tak było świetne i kozackie, no ale każdy myśleli, że to będzie kuźwa wersja kinowa, że wsiądziesz sobie w telewizorze i samo będzie za ciebie grało, no nie?
Andrzeju, ty mi powiedz, ta dziewięćset jest jakaś wybrakowana, czy ta prasa potrzebuje nie wiadomo ile mocy?
Nie, a tak wolno jechałeś? Mo...
Nie.
Że co?
Brakuje mocy dla podłączonego narzędzia.
Co ty gadasz?
No wejdź sobie i zobacz.
<laughs> Co ty pierdzisz, to sześćdziesiątka pociągnie to. No. <laughs> To sześćdziesiątka to pociągnęła, to czekaj, wymienimy się.
No czekaj, zobaczymy. To może w sześćdziesiąt będzie podobnie.
No, no, zaraz zobaczysz, masz.
A się okaże, e, ściągaliśmy moda niepotrzebnie, bo ktoś nie przeczytał.
Masz. Obszaj sobie.
O. A sześćdziesiąt idzie.
No nie, sześćdziesiątka ma więcej mocy od dziewięćset dwanaście.
Szkoda, że jeden na godzinę, ale idzie.
Nie, no pójdzie ci szybciej, zaraz tam się rozpędzi. Ale to jest właśnie śmieszna sytuacja, no nie? dziewięćset dwanaście ma mniej mocy niż kuźwa sześćdziesiątka w grze. No jest kuźwa pozdro trzy tysiące.
Jas.
To jednym, jednym słowem ta dziewięćset dwanaście to powinna dwu, dwójki pługi ciągnąć, no nie?
Nie powinna istnieć w ogóle.
No nie? Tak na bogato dosyć, na bogato poszło. Dobra, dobra, dobra.
Jasne. Jak to się wolno rozpędza z tą prasą.
No ale potem to już grzeje, jak cały czas już...
Tak, tylko że wiesz, każde hamowanie, zanim ja się tym rozpędzę,
To już, to już się skończy.
no to już trzeba hamować.
Wiecie, ja sprawdzę, jak to z tymi krowami się dzieje. Zwierzęta. Dobra, git. Jedźmy dalej. Jeszcze trochę będzie tego zbierania, kurde. Miało być to na siano kiszonkę zrobione, no ale no niestety. Nie działa prasa tam. No ale co zrobić to? Będzie i tak. Będziemy zbierać i na zielono trawę. Ale to jest dobra sprawa, kurwa, taka przyczepa mała samozbierająca. Bo dajmy na to mieć tak na zielono, żeby dla krów, no nie kosić. Na przykład jeden jedzie kosi i od razu kuna przyczepą samozbierającą latać z tyłu i zbierać to i od razu do krów, no nie?
Ano.
No dobra sprawa była, tylko taka mniejsza ta wersja jakaś to jest przyczepy samozbierającej. No to jak ja bym miał kuźwa ten krowy, to bym rozpierdzielił sobie przez środek całej drogi, no nie to? Ja bym kuźwa sobie takiego, nie wiem, jak do śniegu takiego kuna, taki rozpychacz, taki w sensie, w, no, w kształcie trójkąta, no nie? I wiesz, i wpierdzieli, że to rozepchało po dwóch stronach dla krów i o.
No, a ty myślisz, że jak jest na nowych gospodarkach? Jak na nowych oborach?
A nie wiem, no nie byłem jeszcze.
Aha, sześćdziesiątka nie podjedzie pod górkę.
Um, umasz.
Spoko.
Włącz sobie te napędy.
sześćdziesiątka akurat nie ma napędu.
Jak nie ma? A to tutaj te na, napędy są w tej tej.
Nie ma.
A może na...
Ty masz, a tu nie ma w sześćdziesiątce.
O masz. Pozdro. Pozdro pięć tysięcy.
Testowanie modem na odcinku.
<laughs> Oj tam, oj tam.
Podobno od najlepszych.
No, uczyłem się od najlepszych, no to tak akurat prawda. Ale w ogóle teraz dałem te te, y, jak się nazywa te?
Już nie powiedziałeś, dałeś ciała.
Czy, nie, nie, aha, heheszki, heheszki. <laughs> Nie no, ale mówię, że nie dałem ten. <laughs> Kuźwa właśnie, kuźwa ciulu ty. Da,
Jak, jak zaciąć Luftiego?
da, <laughs> dałem napędy, do nie?
<laughs>
I kurde, zapierdziela mi za szybko, no. <clears throat> Niedobrze, niedobrze. Niedobrze, no Lufty się zaciął, no kuźwa, się zaciął, no. Jest prawie jedenasta, a mi się spać chce, no pozdro. No a dzisiaj jest, jak widzicie, to, to w niedzielę będzie udostępnione, tak więc pamiętajcie, o szesnastej dzisiaj stream będzie. Dokładnie. Hitbox kropka t v ukośnik Lufty Games. Zapraszam. Dla tych, co nie wiedzą. A jak wiecie, to dobrze.
No, zobaczę, ile mam space'owa, jeszcze może sobie suba wykupię.
Umasz, umasz. No bogato. A teraz można przez es em es-a wykupywać suba.
Ta, na telefonie tyle nie mam.
No, dwadzieścia cztery złote kosztuje. <laughs> No. Ale ty, no serio, kuźwa, działa to ja to, to wiem.
No dobrze, że działa, no ale bez jaj, nie?
Zaszokowany.
Oni to do, dodali, no nie? A, a najlepsze, że wczoraj oglądałem na tym, na streamie y, u tego, u... Mm, kuźwa, jak on się nazywa, czekaj. N, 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 Negatywa.
Negatyw?
U Negatywa oglądałem streama, no nie? I on mówi, że nie da się wykopać subskrypcji na, przez telefon, no nie? Jeszcze, na hitboxie. No ale dobra, odpaliłem streama, no nie? I Antaj do mnie tam mówi i pyta się, czy da się suba wykupić przez tego. Przez S M S A. Mówię, no chyba się nie da, no nie? Bo Negatyw mówi, że się nie da, ale ja zaraz sprawdzę, no nie? Wchodzę, subskrybuj. No, płatność mobilna. Mówię, dziękuję. <laughs> Mówię, Antek, no, no da się. No i był sub, resub, już drugi miesiąc z rzędu. Tak więc, pozdro dla ciebie. A i na święta prawdopodobnie będzie odcinek z widzami znowu, tylko jeszcze nie wiem na jakiej zasadzie, ale będzie chyba odcinek, chyba. Chyba, tak jest siedemdziesiąt na trzydzieści, że będzie, no nie? Ale fajnie jakby był taki odcinek, bo mam taki fajny plan. Fajną mapę.
Teraz zagonić wszystkich do roboty.
Tak, i na modyfikacjach takich małych i tu pojechać i może być to...
No na pewno jak już to real teren, napęd, mod na odpalanie i to jest podstawa.
No, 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 takie podstawowe rzeczy, no nie?
O, to ja powybieram sobie kilku ludzi, bo znając życie będzie yy, tak, że trzeba będzie wspomóc.
W sensie? A, no ktoś musi być no, tam, do, do ogarnięcia ich, no nie?
I, i pójdę z nimi do lasu.
Ło, o, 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 to by było dobre, zrobić kuźwa odcinek z lasu, tylko w lesie siedzieć. Z widzami. O, o, co, co?
Uno problemo. Ja ci mogę, ja ci mogę nawet save'a zrobić z mapy.
O, no i, i jeszcze lepiej.
Z Bieroholmu.
Jeszcze lepiej, o, jeśli kurde chcecie taki odcinek, to zostawcie, naszej, yy, dajcie komentarza dobrego i kurde, będziemy to robić. To jest dobry plan.
Ja to mogę zrobić. Dla mnie to jest trzy godziny posiedzenia przy mapie, żeby to obsadzić drzewami. Nie jest problem.
No.
Save'a save'a dam Luftiemu i
No, to jak chcecie, kochani, no to pozytywne komentarze, znaczy pozytywne, <laughs> kuźwa, jaki jest głupi jestem. Zostawiajcie w komentarzach, kurde, co sądzicie o tym pomyśle. No, a jak nie, to jeszcze dzisiaj na streamie zrobimy głosowanie. No yo, yo. Tak wam powiem, o.
ci mogę zresztą podesłać mody, dwa mody, które tam używam do, do tego, do lasu i...
No i spoko, no i gitara, no i tak się, kochani.
No i pójdziesz ze mną, wejdziesz na serwer i zobaczysz, jak to, jak to wygląda.
I tak właśnie będzie, jeśli będzie ktoś chciał, to dla dziesięciu osób będzie możliwość, nie no, dla dwunastu niech będzie, będzie możliwość dostępu, ja będę Johnem jako ten, no i dziesięć osób będzie mogło wbić, tak więc, kochani, niech będzie. Kto, kurde, będzie chciał, to, to pamiętajcie, zostawcie komentarz, kurde, bo to ważne, ważne, że się napisali, czy chcecie taką, taki odcinek, czy nie chcecie takiego odcinka, ale to było dobre, taki godzinny odcinek, nawet półtorej godziny można zrobić.
Mogę grać i pięć godzin. Może to być nawet stream.
Nie no, aż tak to nie. <laughs> bo, bo stream to nie pociągnie serwera takiego wielkiego mi.
Chociaż nie, bo stream to ci nie...
Jeszcze jak gdybym streamował, to już będzie ciężko wtedy.
No to by trzeba było dedyka patrzeć.
No właśnie.
Bo coś sobie mi nie obciążało łącza. Ej, przepraszam.
No to jedynie dedyk, no nic więcej.
Ej, chcę się kawy napić.
Albo drugie łącze internetowe w domu.
No to raczej cięż, ciężko to wykminić.
No albo ten, tak jak ma z Moiko pewien youtuber. <laughs> Jedno, jednogigabitowe łącze.
Z moich? A, że tego, że ro, Rojo. Oj, Rok, kuźwa, Rojo.
No.
Boże. Przepraszam, Rojo, przepraszam. Nie chciałem.
I to na R, i to na R.
No, ale no. To jest coś, coś w tym jest. Kurde, no. Trawy to tu wciul wejdzie do tych krów. I sypie, i sypie, i się skończyć nie może. Jest już na sześćset sześćdziesiąt siedem tysięcy ton. Oj, ton, kuźwa, litrów. <laughs> Kuźwa, ton. Jakby to tyle było, to kuźwa cały świat by zasypało ta trawa. Jeszcze raz.
No, odejmij od tego trzy zera i będziesz miał i to.
No. To sześćdziesiąt siedem. I towary też lubię. Kurde. Ale mówię, ten mod sadu, który teraz będzie, to będzie kona też fajny. Fajnie, fajnie się to nagrywało. Ja lubię sad ogólnie. Pamiętam, jak kiedyś, kiedyś była taka gra, co się w sadzie kurwa tak grało. Tylko nie pamiętam, jak ona się nazywała. Albo kiedyś taka była gra, co się rozbierało maszyny kuźwa na złomowisku. To była taka gra. Ale ten sad to zrobimy, tak więc kochani, no. Bądźcie cierpliwi, będzie się działo. W końcu Luftiego odcinki wbiją na wyższy level. Farmingowy wyższy level. No.
To, to się da?
A musi się dać, to nie ma innego wyboru, no nie? Teraz to ja wiesz, ja planuję, żeby to po prostu te odcinki nabrały tak jakby jakości, no nie? Bo one, no niestety, ale stały się monotonne, a to jest niedobrze. Monotonność dla kanału to jest najgorsza rzecz, jaka może być. I dlatego ja, wiesz, postanowiłem troszeczkę każdy odcinek w miarę przygotowany, żeby był, wiesz, żeby wszystko było kurna, ro- będzie robione, tak? Sezon, który będziemy nagrywać cały czas tak, że coś tam dajmy na to robimy, no nie? Że to, to z życia normalnego jakbyśmy nagrywali, no to...
Powiem ci tak, nie chcę reklamować żadnego kanału, ani nic.
Ale to możesz, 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 bo to, to nie ma problemu, to, to...
Ale powiem ci, patrzę ostatnio u Bolka. On ma ten sezon na tej swojej mapie.
No.
Od, od tego, od Bizona do Lexiona bodajże się to nazywa.
No, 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 no.
Powiem ci, content yy, ogólnie samego pomysłu jest zajebisty.
Ale ogólnie on to zajebiście zrobił, bo to jest wszystko tak fajnie przygotowane, no nie? Bo to jest taki... Mi się wydaje, że Bolek to jest taki du- duży perfekcjonista wręcz bym powiedział, no nie? Że on tak...
Znaczy, zrobił sobie mapę, zrobił mapę i dostosuje sobie maszyny do tego, bo podejrzewam, maszyny też sobie umie przekonwertować, albo ktoś mu to zrobi i to zrobi mu to bardzo dobrze, że nie będzie się to krzaczyć.
No tak, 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 tak. No ale to widzisz, to jest wszystko...
Także ogólnie sam pomysł to wielki plus, nie?
A...
Myśmy też mieli kiedyś coś podobnego, tylko coś nie wypaliło, coś się poskładało i...
No. No i dupa wyszła, no. Ale no mówię, no to, to jest coś takiego, że no mówię, to jest wszystko fajnie przemyślane, fajnie jak ona rozwiązane, no nie, w głowie i to jest przede wszystkim wszystko przygotowane, no nie?
No właśnie.
A nie, że o, y, słuchaj Johnny, teraz bijamy, szybko nagrywamy i lecimy dalej. No to, to teraz trzeba z tego zrezygnować, bo to jest dupa blada, no. To wszystko musi być wcześniej przygotowane jako na dany sezon, musimy to, co chcemy na odcinku nagrywać, no nie, mieć w miarę tam ro- rozpisane i...
No i nie tyle że rozpisane, bo spontan najlepiej, najlepiej wychodzi jako tako, ale
Ale nie, nie to, że, co, że napisane mam na kartce, co będę mówił na odcinku, nie, nie, nie.
nie, tu nie chodzi o to, ale wiesz, sprawdzić mody to przynajmniej z dwa tygodnie pograć na tym osobno, żeby wyeliminować błędy typu, że coś jeszcze trzeba dodać, żeby zrobić jedną paczkę i żeby się już z tym nie grzebać potem kilkanaście tysięcy razy, bo zrobisz na przykład z tego yy, modpack, dasz, wydasz to, ale co potem?
Znaczy... No, no, no. Mhm.
Tu dodasz to, dodasz to, dodasz, no.
No, no, no.
Albo się trzymiemy na przykład, ustalamy limit półtorej giga modów, łącznie z mapą i tylko w tym się trzeba zmieścić, wybrać takie i takie maszyny i tyle. Najwyżej używać oryginalnych, co są w grze, no ludzie, no co za problem.
No, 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 no to to jest właśnie to, co...
Przecież oryginalne maszyny też są fajne, na przykład gram na, tym, na Ursusowie, na tej mapie, co myśmy grali.
No.
Ja tam mam, yy, nie wiem, czy doszło do ciebie zdjęcie, ale to ci potem wyślę najwyżej, na telefon. <clears throat> Wstawiłem właśnie tam yy, dwie wiaty na maszyny i powiem ci, gram tam właśnie z Grigoli i powiem ci, mapa stała się z powrotem przyjazna do nagrywania, bo jest miejsce,
No. No, ale no mówię, no.
jest wszystko, nie? Bo tam ogólnie na, na Ursusowie tam brakuje kilku rzeczy.
No to, to, że...
Napisałem do autora, ale no niestety autor cisza. Także nie wiem, co się dzieje. Może zawiesił, może nie odczytuje wiadomości na YouTubie.
No możliwe, no ja mówię, no... Chcę, kurna, żeby te odcinki po prostu były bardziej przygotowane i to, żeby to wszystko było, wiesz, w pełni, kurna, dopracowane, a nie, że tak, tak, no... Taki...
Żeby nie było tak zwanego burdelu.
No właśnie, że to było, kurna, w miarę jakiś pomysł na dany sezon, który tam będziemy wykonywać, no nie, i... Kurna, content, to dajmy na to będzie sad, no, no nie, no to będziemy wiadomo, że sad będziemy w jakimś tam stopniu rozwijać, czyli w jednym odcinku będziemy przygotowywać, w drugim na przykład będą zbiory, dostosowanie tych zbiorów, do nie, przewóz zbiorów, jakieś inne tam, kurna, pierdoły.
Przewóz, zbiór i przewóz to akurat pół biedy, bo to możesz zrobić na jednym odcinku, nie? Wystarczy, że odcinki, nie wiem, nie wiem, widzom zadać pytanie, zrobić ankietę pod odcinkiem czy coś. Jakie długie odcinki? Dać, nie wiem, dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć minut, nie?
Ale nie, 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 bo... Znaczy, wiesz, Johnny, to... to...
I w tym, w tym się, w tym się zmieści i tak mniej więcej ustawić sobie content z tego, nie?
Ale szcz... szczerze mówiąc, no to się nie da tak, że wiesz, że yy, znaczy...
Z- Zadasz taką, takie pytanie do ankiety, ale to szczerze mówiąc, to źle ci zadziała, bo wystarczy, że wejdziesz sobie na YouTube'a jaką masz średnią oglądalność, no nie? Od odcinku.
No ale wiesz, to zadasz proste pytanie, no to ludzie zdecydują, no potem będziesz widział, ja tak dwa, trzy odcinki na, nagramy według ankiety, na przykład trzydzieści pięć minut strzelam, nie? Albo tam czterdzieści.
Mhm.
I zobaczysz, że średnia oglądalność to jest jednak te trzydzieści parę minut, no to z czterdziestu pięciu zejdziesz na pół godziny i tyle.
No teraz średnia oglądalność jest pięć minut. <laughs> To rozumiesz. No, no i tym właśnie, kochani, akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? Zapraszamy do komentowania. Pamiętajcie, komentujcie, czy chcecie odcinek z widzami. Yy, yy, jeśli chodzi o las. Pamiętajcie, czy chcecie yy, ten, ten content. No i w ogóle wszystko będziemy tam kminić, tak więc wszystko będzie tutaj na świeżo mówione, tak więc do zobaczenia. Cześć i czołem.
No na razie.